Cześć, tu Kinga, witam Was serdecznie na kanale Ekokreatywna. Słuchajcie, dzisiaj będzie naprawdę duży haul lumpeksowy z nowych towarów z dwóch sklepów, z Vivę Profit. Często ostatnio tam chodziłam, bo miałam po drodze, no i wiecie, to oszczędza czas. Oraz z Elki w Dobczycach też z nowego towaru i też naprawdę mega perły się udało zdobyć. Będę Wam pokazywać te rzeczy w modnych zestawach, stylizacjach. Zobaczycie też króciutką relację z Vivę Profit na początku, jak tam wybieram, przymierzam. Nawet się nie dostałam, słuchajcie, do przymierzalni, bo był taki tłum do przymierzalni niesamowity, że po prostu stwierdziłam, no nie będę tu stać pół godziny, żeby się tam dostać i przymierzałam po prostu przy lustrze to, co się dało. Także będę pokazywać Wam te wszystkie rzeczy, które kupiłam, a są to naprawdę mega super perły. Będzie trochę stylizacji boho, ale nie tylko. Będę też robić stylizację z modnymi dodatkami. Bardzo modny jest teraz brąz, skóra szczególnie brązowa i będę się starała właśnie Wam opowiadać, jak to trendowo wystylizować, jak fajnie dobrać dodatki, tak żeby każda rzecz maksimum swojego potencjału pokazała. Także mam nadzieję, że tam spodobają i stylówy, i rzeczy. Oczywiście możecie pisać w sprawie tych rzeczy do mnie na modaekokreatywna@gmail.com. Kto pierwszy, ten lepszy, więc śpieszcie się, jeżeli coś wpadnie Wam w oko, a naprawdę niektóre rzeczy są super mega. Będą też rzeczy dla mnie niektóre, to też będę Was prosić o poradę. Czy Waszym zdaniem zostawiać sobie tą rzecz, czy niekoniecznie, czy niekoniecznie jest dla mnie. A na pewno jedną rzecz sobie zostawię, bo już nawet chyba trzy, przepraszam, kilka rzeczy sobie zostawię, bo też z taką myślą kupiłam te rzeczy w second handzie. Słuchajcie, lecimy dalej i oczywiście bardzo będę Wam wdzięczna, jeśli polubicie filmik, bo jest to taka drobna nagroda za moją pracę. Naprawdę pomaga mi to rozszerzać zasięgi. Po wszystkich tych trudach kręcenia filmów, prasowania, prania, robienia zakupów i tak dalej. Będzie bardzo mi miło, jeżeli też zasubskrybujecie kanał, jeśli takie tematy Was interesują, rzeczy jakościowe, rzeczy stylowe i ekologiczna moda, więc też wesprzecie w ten sposób środowisko. Kochani, zacznę od takich trochę drobniejszych rzeczy, ale naprawdę super za to. W ogóle na początek jeszcze chcę Wam przypomnieć, że są takie super buty w rozmiarze 40, jak nowe, od marki Vagabond, z mięciutkiej skóry i to też w najnowszych trendach. Nadal są dostępne, takie 39, oczywiście mogę zmierzyć wkładkę. Naprawdę buciki piękne, jak nowe, mięciutkie i na malutkim obcasie. Idealne na przykład na wieczór, w lecie, na wiosnę, kiedy nie chcemy się męczyć na tych wysokich szpilach. Także to przypomnienie, a teraz kostium kąpielowy sobie kupiłam, słuchajcie, w Elce w Dobczycach. Jest piękny. Ja teraz raczej wolę kostiumy jednoczęściowe, Wiecie co, jakoś nie lubię się opalać za bardzo. Pływać jest wygodniej w jednoczęściowym. Jak wskakujemy na przykład do wody, czy jest fala, to nam nie uleci biustonosz i tak dalej. Bardzo, bardzo fajny, moim zdaniem wyglądowo super. Ale ma też tutaj, słuchajcie, całkiem fajne wsparcie. Ma takie wkładki, ma siateczkę. Ładnie trzyma sylwetkę, właśnie wcale nie jest jakiś taki wiotki i dziadowski. Śliczny wzór, tak jakby taki marmur ze złotem, ciekawy naprawdę wzór, słuchajcie, i do tego było pareo. W ogóle znalazłam je w innych częściach sklepu, co się czasem zdarza. Nie było to razem powieszone, znalazłam to i sparowałam. Patrzcie, takie siateczkowe, bardzo modne teraz są te siateczki, więc w ogóle super w trendach i jeszcze w odcieniach brązu, więc w ogóle super modna rzecz na ten sezon, w świetnym naprawdę wzorze według mnie. Będę Wam stylizować ten kostium, pokazuję się Wam oczywiście w kostiumie samym z pareo i w takich klapkach, co ostatnio kupiłam od Havaianas, takie właśnie są, tutaj są takie elementy szare w tym kostiumie i one są takie srebrno-stalowe, te klapki, takie sandałoklapki. W każdym razie idealne coś na plażę. No i wiecie co, ja bym w takim pareo może samym nie parodowała po mieście, bo to jednak prawie nic nie zakrywa. To jest dobre po plaży, jak się chodzi, prawda? Gdzieś tam do baru plażowego, na spacer wzdłuż morza jak najbardziej, ale jakbym się już wybierała na przykład potem do kawiarni albo iść przez miasto na przykład, czy z hotelu na plażę, albo z domku na plażę, zależy gdzie się jest na wakacjach, to raczej bym się już ubrała, wiecie co? I pokazuję Wam tutaj sukienkę do tego. Sukienka nie ma ramionczek, to jest na mnie za duża sukienka. Nie wiem, jaki tutaj jest rozmiar na metce. We Are the Wild Ones nazywa się Wild Ones firma. Jest za duża, bo ona na mnie tu się marszczy, wiecie co to jest? Myślę, że to jest spokojnie MK, nawet L-ka. Mogłaby to być też spódnica. To jest jedwab i wiskozowy spód. Bardzo fajna, lekka sukienka, właśnie taka na biust. Mogłaby to być też spódnica, gdyby sobie ktoś skrócił. Także naprawdę super, piękny kolor. No i idealnie pasuje do tego kostiumu też. Jakbym ja miała ją nosić, to ja bym sobie doszyła takie, w takim kolorze takie cienkie gumeczki tutaj jako ramionczka. Ze względu na to, że wygodniej byłoby mi nosić, nie myślałam o tym, czy mi się to nie obsunie po prostu. Ale można nosić po prostu tak, jak ktoś ma większy biust, to się to będzie trzymać, bo na mnie to po prostu jest nie dość, że trochę luźne, to jeszcze lekko właśnie ciężarem sukienki jest luz, więc się zsuwa trochę. Więc dla mnie to by się nie nadało jako taka bez ramionczek sukienka. Mogłaby to być spódnica, słuchajcie. Zastanawiam się w ogóle, czy sobie nie przerobić tego na spódnicę lub sukienkę dla siebie. Znaczy dla sukienkę, no to tylko do szycia ramionczek, ale bardzo podoba mi się kolor. Jest bardzo fajna, naprawdę superowa. I pokazuję Wam też do spódnicy ten kostium. Chyba do spódnicy, tak, wydaje mi się.
Taka spódnica piękna, słuchajcie, udało się kupić od marki Only i też się w niej zakochałam. Nie wiem, czy sobie tej spódnicy nie zostawię. Zastanawiam się nad sukienką czy spódnicą. Dajcie znać. Mega fajna wiskozowa spódnica od marki Only i to spokojnie może być nawet do Elki, ale jest tak SK, MK, LK. Świetną górę ma, nie jest przezroczysta, wystarczająco gruba jest ta wiskoza. <coughs> Piękny kolor, naprawdę piękny kolor i też stylizuję Wam tą spódnicę z różnymi rzeczami. W ogóle ta spódnica się tu pojawi, dlatego ją teraz pokazałam, właśnie z różnymi tutaj rzeczami, które jeszcze mam. Między innymi pokazuję Wam również ją z takim topikiem z jedwabiu i bawełny. To jest od Rosamund, oczywiście ktoś wyciął metkę, ale to ja miałam tych topików tyle, że wiem, że to jest ten sam, dokładnie ten sam dotyk, ta sama firma. Piękny kolor, ja kocham takie rzeczy i to jest tak uniwersalna rzecz, możesz to nosić jako bieliznę, ale można to nosić jako koszulkę letnią. Takie w Intimissimi też sprzedają i wiecie, jakie są ich ceny. <laughs> Ja kiedyś kupowałam na wyprzedażach, teraz szukam w lumpeksach, właśnie od Rosamund, tych koszulek. Piękny taki liliowy kolor, idealny dla mnie. Może być właśnie do takiej spódnicy, może być to do spodni, no właśnie do wszystkiego to pasuje. Ja tutaj nawet wystylizowałam tą koszulkę z tą spódnicą na taki super elegancki sposób, z moją taką ukochaną biżuteryjną torebką projektancką. No jak pójdziemy na przykład na taką letnią randkę albo spacer do kawiarni wieczorem, no to idealny strój właśnie taki niby niezobowiązujący, ale trochę eleganckie, trochę romantyczne i taka piękna torebka sprawi, że ten strój właśnie już będzie taki premium, słuchajcie, będzie zwracał mega uwagę na siebie. Ja bym do tego jeszcze takie kolczyki na przykład, wcale nie drogie, tylko takie zwykłe kolczyki, ale pięknie wyglądające z takim ażurem tutaj, z takim filigranem jakby włożyła, bo te koronki i ozdoby na torebce fajnie do tego pasują. Słuchajcie, włożyłam też do tej spódnicy taką oto też bluzeczkę z krótkim rękawem i też sobie ją zostawiam, bo to w ogóle te bieliźniane rzeczy kupiłam dla siebie. 70% jedwabiu, 30% bawełny i też jest super i ma rękawek, więc tutaj możemy już, zależy, wiadomo, jak nie jest aż taki upał, to lepiej mieć z rękawkiem, prawda? I to też może być super rzecz pod sweterek na zimę. Jedwab jest mega przyjemny i jest taki, wiecie, przewodzi dobrze powietrze, ciepłotę ciała i super jest po prostu. Piękny też kolor. Też mi się to bardzo, bardzo podoba. I w ogóle mierzę do tej spódnicy dużo rzeczy. Mierzę Wam też tutaj taką bluzkę świetną.
A ta bluzka to będzie do wielu rzeczy pasować. Nie mój kolor kompletnie, ale świetna wiskozowa bluzka z takimi modnymi ściągaczami i w modny wzorek, bo panterki teraz są bardzo modne. To jest inwear, rozmiar 36, spokojnie 38 też. Jest świetna. Taka lejąca żorżeta wiskozowa, jak nowa wygląda, słuchajcie. Bardzo ciekawy też jest zestaw kolorów, raczej dla urody ciepłej. Natomiast fajna, taka nietypowa ta panterka jest. Nie jest taka, wiecie, jak wszystkie panterki, taki biało-brązowe, biało-czarne, tylko bardzo ciekawy zestaw kolorów. Fajna, nowoczesna bluzka, te ściągacze robią taką właśnie fajną robotę, że to wygląda jak taki t-shirt bardziej. Jeszcze mierzę Wam to do takiej koszuli. Ona jest z Zary w rozmiarze S, ale też jest oversize'owa, więc spokojnie i M i L nawet wejdą. Patrzcie, jaka super koszula. W pięknym i mega modnym w tym sezonie kolorze. Słuchajcie, w ogóle pistacja to jest jeden z topowych kolorów sezonu i ona ma normalnie długie rękawy, ja je podwinęłam. Takie, właściwie one są takie trochę, nie takie 100% długie, takie trochę 7/8. Ale fajne, świetne, można właśnie wywinąć, można zapiąć mankiecik, można wywiązać tą koszulę, wygląda wtedy jak taka bluza oversize'owa i moim zdaniem to jest super myk. Właśnie do tej spódnicy sobie to zawiązałam, ale i do spodni będzie rewelacyjnie wyglądać. W zasadzie taka koszula może być właśnie noszona jako taka kurtka w lecie. To jest świetny ciuch, naprawdę. Mega piękny kolor też. No w ogóle te kolory mi się jakoś tutaj udały, nie? Wydaje mi się. <laughs> No jestem mega zadowolona. Kolejna rzecz, którą mierzę zresztą do tej spódnicy i jeszcze do innej, ale najpierw tej zielonej, bo już o niej mówię. Cudowna rzecz, taka modowa. I słuchajcie, jakkolwiek ta część przezroczysta, super modna teraz i w ogóle w super stylu takim 3D, z takimi jakby miękkimi tutaj wstawkami, to jest sztuczne, ale obszycie tutaj i ta dolna część, główna część bluzki jakby, czyli tak, po prostu te przezroczyste ramiona są sztuczne, ale ta część tutaj od pachy, która dolega tu do ciała, u dołu, to jest bawełna. Piękna bluzka, przepiękna, 38, ja nawet bym powiedziała, że może i 40, ale ona nie jest rozciągliwa, więc no rzeczywiście chyba 38. Na mnie jest trochę duża, więc może i, gdzie co zmierzymy to? Żeby nie było gadania po próżnicy, to zmierzymy to, ile centymetrów jest. I powiem Wam, że wcale nie jest mała, 56 centymetrów. Słuchajcie, myślałam, że nawet mniej ma, ale nie, super. Piękny taki pudrowy kolor i mierzę Wam to oprócz tej mojej spódnicy właśnie z dodatkami takimi jasnymi tym razem.
Mojej spódnicy, tej co kupiłam, mam na myśli. <laughs> To jeszcze do takiej mojej jedwabnej spódnicy premium, takiej pięknej, jedwabnej midi. I od razu mierzę Wam też wtedy do takich ślicznych geoksów na obcasie, takich jakby balerin na obcasie, dość wysokim nawet, ale są tak wygodne, bo to są geoksy, wiecie, one oddychają od spodu i jeszcze mają dziureczki, więc w ogóle super na lato. Jeżeli obcas, to właśnie taki obcas w lecie, słuchajcie, tego typu. Wygodny i przewiewny. No i super to moim zdaniem wygląda i pamiętajmy, że noszenie spódnicy midi zobowiązuje do myślenia o obuwiu. Jeżeli włożycie kontrastowy but, to będziecie już mieć skróconą nogę, więc ja tutaj myślę o tym, że jeżeli mam taki jasny strój to i spódnicę właśnie długości midi, to będę nosić do tego buty, które zlewają się z nogą i one wtedy powodują, że wydłuża się nam noga, a nie skraca sylwetka przez użycie długości midi. Więc właśnie długość midi lepsza jest do obcasa, ewentualnie takiej właśnie małej kitten heel, a najlepsze właśnie są cieliste rzeczy. Piękną bluzkę muszę Wam teraz pokazać, bo po prostu jest cudowna, jest naprawdę piękna. Bardzo dziwna firma, 40 rozmiar, słuchajcie, więc na mnie jest naprawdę za duża, zwłaszcza w biuście. Josephine & Co. Patrzcie, jaki cudowny jedwab. Po prostu piękne wzory. Jest tam i fiolet, i pomarańcz. Moja kolorystyka to nie jest, umówmy się, ja w takim wyglądam źle, to jest dla ciepłej urody. MK będzie miała piękną tą bluzkę, jakie ona ma cudowne wykończenie i jest związana tak tu całkiem na boku, trochę ja tak po japońsku. Bardzo delikatna, bardzo z klasą, też dlatego mierzę z klasą do <laughs> tej spódnicy właśnie jedwabnej i do eleganckich dodatków to będzie pasować. No naprawdę bluzka jest, ja nie wierzę, że ona jest w tak idealnym stanie. Ona wygląda jak nowa. Cudowna bluzka, słuchajcie, unikat. Także jest tylko jeden. Jak ktoś chce, to zgłaszajcie się. Kochani, no i zostały mi sukienki i są też super sukienki. A zacznę od takiej najbardziej oficjalnej. Dzisiaj jest dużo tych rzeczy i dlatego też dzisiaj nie będę Wam już przypominać poprzednich zakupów, z jednym wyjątkiem. To będzie w kolejnych filmach. A teraz pokażę Wam cudowną bluzkę od marki Elinet, taka też znana marka i bardzo jakość premium. Słuchajcie, sukienka super dla eleganckiej kobiety. Może być naprawdę już na takie wyrafinowane spotkanie wręcz. Przesuper wzór, mega, mega ciekawy, przyciągający wzrok i to jest też świetny skład. Chyba rozmiar około 42. Na mnie jest sporo za duża ta sukienka. Słuchajcie, już Wam mówię. Len 86%. Jest dodatek poliamidu 14%, natomiast główny skład to jest len i to czuć, po prostu jest tak przewiewne to. 100% acetat podszewka, to oznacza, że jest ona wiskozowa, czyli super, że nie jest sztuczna właśnie. No i głównie z lnu się składa, więc naprawdę piękna, piękna rzecz i bardzo oryginalna. Ja tutaj oczywiście, że znowu przy długości midi mierzę Wam do tych bucików z Geoxa, które są w kolorze skóry. I wtedy właśnie ta sukienka nie wygląda, że nas skróciła, wręcz przeciwnie, nogi są długie. I jest ogólne takie wrażenie smukłości, zwłaszcza że tutaj bokami są te poziome, te pionowe pasy, które właśnie też te boczki trochę odchudzają optycznie. Sukienka teraz na wysoki wzrost, chyba że nikt jej nie będzie chciał, to słuchajcie, ja sobie ją skrócę, bo mi się mega podoba, jest piękna. To jest 100% cotton, Original Brand, tak się nazywa. I to jest bodajże MK, bardzo, bardzo długa jest ta sukienka, to jest bawełna na 100%. Jest przesuperowa. Nie dość, że kolor mi się bardzo podoba, to jest chyba jedyny odcień beżu, który tak naprawdę do mnie pasuje. Taki lekko khaki, a jeszcze jak jest taki z różem. Jak mam taki komplet jedwabny, co Wam nieraz pokazuję, szarawary. No ale to jest mega super rzecz. To jest piękna sukienka i oczywiście mierzę Wam tą sukienkę z modnymi dodatkami. Brązowe, skórzane dodatki, paski, ewentualnie z rafii, taki na lato pasek ze szylkretową klamrą też super pasuje. No i wiadomo, każdy koszyk, każdy takie letni dodatek i w stylu boho, i w stylu minimalistycznym tu będzie pasował, bo ta sukienka w zasadzie do każdego stylu pasuje, o ile ktoś lubi max. Jak ktoś jest wysoki, tak powyżej 1,70 m, to będzie miał idealną po prostu, bo mnie trochę szkoda jej przerabiać, ale bardzo mi się podoba. Uwielbiam tego typu sukienki i wygląda się w nich rewelacyjnie po prostu, słuchajcie. A teraz, słuchajcie, będzie jedna rzecz, która jest taka, może być i na lato chłodniejsze, i na jesień, i na zimę, na każdą porę roku. Jest to taki rozmiar bardziej L, nawet 40, słuchajcie, tu jest nawet do 48. Czyli to jest sukienka, która może być na S-kę, tak jak ja, to troszkę jest duża, ale 48, no to może być troszkę ta guma taka obcisła, ale myślę, że spokojnie do XXL będzie. Piękne rękawy, cudowny wzór, słuchajcie, teraz wiadomo, są trendy na boho bardzo, bardzo duże i na pewno się one utrzymają w zimie i w jesieni, ale ona jest bardzo leciutka, bo to jest wiskoza i super ma zestawienie kolorów. Oczywiście jak zwykle totalnie nie dla mnie, ale mnie się mega ta sukienka podoba. Piękna jest po prostu i można tu szaleć z dodatkami, można pójść w brązy, można pójść znowu w taką rafię lub brązowy pasek. Ale ponieważ tu jest niebieski, bardzo fajne połączenie, zobaczcie, to jest połączenie komplementarne. Szaro-niebieski z takim brudnym pomarańczem, idealnie dopełniające barwy.
I można tutaj poszaleć i z niebieskim paskiem. Ja zastosowałam w jednej stylizacji granatowo-rudy, bo super też wygląda moim zdaniem. No i zastosowałam w ogóle tam chyba różne dodatki i torebki, które pasują w stylistyce. W jednej użyłam niebieskiej torebki, paska z rafii, który też tutaj w te żółcie uderza i takich żółtych vintage butów. I ta niebieska torebka znowuż wydobywa ten niebieski, bo też jest taka zgaszona niebieska, ten niebieski z tych kwiatów. Także warto myśleć o tym, że właśnie tutaj fajnie by też wyglądał fajny wisior albo takie metalowe jakieś łańcuchy czy coś, super by też wyglądało. Przerwałam sama sobie, widzicie jaka jestem. Warto pomyśleć o tym, żeby właśnie wydobyć te barwy, które niekoniecznie są takie oczywiste, nie? Ale super. Przepiękna sukienka, naprawdę jest mega, wow. Teraz będą dwie sukienki we wzorach panterkowych. Jedna jest piękna i po prostu znowu myślę, czy sobie ją zostawiać, bo ostatnio się pozbywam sukienek. Tymczasem coraz bardziej lubię takie długie i luźne sukienki, w ogóle stroje luźne. I ta sukienka jest na mnie idealna. Nie wiem, dajcie znać, jak wyglądam w tej panterkowej sukience z H&M. Wiskoza, ma pasek, ale użyłam raz tego paska i oczywiście moich balerin w panterkę skórzanych, a raz użyłam paska innego, paska skórzanego, paska, który dodaje więcej stylu, bo taki pasek fajny jest, ten od kompletu, ale on jest taki bardzo bezpretensjonalny. Można do sklepu nawet tak pójść, prawda? Do pracy też można. Ale chodzi mi o to, że ten drugi rodzaj paska, taki elegantszy, skórzany pasek, już dodaje takiego wyższego szyku, takiego, wiecie, dodaje czegoś takiego, taki plus do stylizacji. Jak dodamy jeszcze jakąś piękną skórzaną torebkę pasującą, fajne buty, jakieś, nie wiem, jeszcze akcesoria, czy jakąś fajną narzutkę, no to w ogóle robi się już fajna stylowa. Bo taka sama sukienka, no to jest po prostu taka prosta sukienka w modny wzorek, prawda? No. A propos modnych wzorków, dzisiaj znowu mamy trzy rzeczy z panterką, widzicie? Bo była bluzka, <laughs> teraz sukienka i mam jeszcze sukienkę, która ma cały tył z panterki, ale ma też elementy obszycia i rękawy. Słuchajcie, jest to bardzo ciekawa sukienka. Bardzo mi się spodobała. Bardzo trudna do wystylizowania według mnie, bo jest w stylu boho, jest to taka tunikowa sukienka w rozmiarze L, 40. Może nie więcej niż 40, ale może mieć 50 parę, zaraz zobaczymy. Słuchajcie, bardzo ciekawe zestawienie wzorów i kolorów. Można z wieloma barwami zestawiać i znowu bardzo pasują tutaj dodatki brązowe, które są mega modne w tych sezonach teraz. Przepraszam za słowo mega, tak mi się powiedziało. Bardzo modne są dodatki właśnie takie brązowe, brązowa skóra. Słuchajcie, wcale nie mało ma, bo ma 50 aż 7, więc spokojnie na L-kę. Widzicie, nie wiem, co ja dzisiaj mam Zaniżam rozmiary dzisiaj. Świetna sukienka. Sama wygląda trochę jak taka tuniko koszula. Na mnie jest dużo za duża, więc widzicie, że u mnie bez paska to totalnie nie wchodzi w grę, bo wygląda jak w koszuli nocnej. Ale z paskami wygląda już super. Wystarczy dołożyć pasek, robi się szykowna sukienka i właśnie można super ją wystylizować. I z bardzo znowu wzorowatym koszykiem, i z gładkimi brązowymi dodatkami, i można użyć pudrowego różu, i pomarańczu tu, i takiego zgaszonego niebieskiego. Będzie wiele rzeczy pasować i można się super bawić stylem. I ma kieszenie. Ma kieszenie i ma szlufki, ale fajnie, cieszę się, że nie ma paska od tej sukienki, bo on by wyglądał dalej trochę jak koszula taka. A jak damy porządny pasek, fajny pasek stylowy, to od razu zmienia się to na fajną, stylową rzecz. I słuchajcie, chyba wszystko oprócz sukienki, którą mam na sobie. Jest super ta sukienka. Widzę, że mi się zahaczył ten mój kamyczek o mikrofon. Mam nadzieję, że było coś słychać. Bardzo ciekawa sukienka, świetny zestaw kolorów, bardzo nietypowy wzór i niełatwy do wystylizowania, słuchajcie. Z daleka nawet niektóre wzory tej sukienki wyglądają jak panterka trochę, więc można zaryzykować zestawienie z biało-czarnym panterkowym jakimś elementem albo zeberkowym, na przykład torebką lub butami. Ja użyłam akurat tu neutralnych dodatków i chciałam Wam pokazać potencjał tej sukienki. Nie nosiłabym żadnego obcisłego i krótkiego czegoś u góry, bo będzie to zaburzać proporcje, bo ona jest taka przed kolano, fajnie będzie do płaskiego obuwia wyglądać, do trampek, do adidasków. Będzie super wyglądać do wszystkich dłuższych gór, na przykład marynarkę lnianą, która podkreśli ten taki pudrowy róż, który tu gdzieś jest. Na przykład narzutkę taką mam z Massimo Dutti lniano-wiskozową, świetną taką lejącą w kremowym kolorze, też wygląda bardzo stylowo. Fajnie wyglądałby dłuższy kardigan, na przykład taki luźny. Właśnie raczej takie węższe i krótsze rzeczy, albo te teraz modne, krótkie kurtki, moim zdaniem nie pasują w stylu do tej sukienki, bo będziemy się znowu ciąć na kawałki. Krótkie tu, tu dłuższe i znowu buty. Polecam tutaj raczej coś równej długości lub prawie równej, takiej lekko dłuższej długości na wierzch. Ale bardzo fajny krój i ona jest na mnie też za duża, ta sukienka. Ja ją bardzo mocno związałam, bo fajne jest to, że można ją dopasować wiązaniem, bo ma tutaj z przodu taki pas, który tu jest przyszyty, a ten pasek z tyłu powoduje, że właśnie można na dowolny właściwie rozmiar dopasować, a wydaje mi się, że maksymalnie L-ka to będzie. Świetny krój, naprawdę świetny krój, bardzo niestandardowy wzorek, ale mi się bardzo podoba. Dajcie znać, co Wy uważacie. Ja uważam, że kolorystyka, wzór i styl tej sukienki są wyjątkowe, naprawdę.
Dobra, słuchajcie, to na dzisiaj będzie tyle. Nie będę już przeciągać, bo jutro jadę, słuchajcie, na wycieczkę, a jutro jest czwartek, wy zobaczycie to <laughs> już wtedy, jak ja już będę po tej wycieczce, ale bardzo wcześnie wychodzę, więc muszę z wszystkim zdążyć. Pokażę Wam jakąś wyprzedaż niedługo. Mam trochę tych sukienek w sklepie i pokażę Wam następny filmik w niedzielę lub poniedziałek, jeśli nie uda mi się na czas go zdążyć zrobić, to pokażę Wam filmik z otwarciem nowego sklepu pewnej znanej sieci lumpeksów. Będzie naprawdę fajny filmik i super rzeczy. Także czekajcie na to. Może już niektórzy z Krakowa się domyślają, co to jest, ale będzie niespodzianka, będzie super film. Także też Was zapraszam i na super zakupy, i na obejrzenie, jak to wygląda. Kochani, pozdrawiam Was jeszcze raz bardzo serdecznie. Życzę Wam super drugiej połowy tygodnia i piszcie koniecznie do mnie, piszcie komentarze, lajkujcie i pa!